Przekazuję panu umowę użyczenia. Niech ten budynek służy i niech następcy nasi, państwa biorę na świadków, dalej też dbają tak o to i przekażą na dalsze piętnaście bądź też dłuższy okres czasu te obiekty.
To siedemdziesiąta rocznica powstania klubu Mazurskiego Klubu Żeglarskiego w Mikołajkach. I z tej okazji taki w cudzysłowie, a może i nie, prezent, przekazanie nowego budynku, nie nowego klubu, ale nowego budynku, pięknego budynku szkoleniowego.
Wiadomo, nie będzie problemu z właśnie y, trzymaniem sprzętu na dworze, będzie można wysuszyć oczywiście żagle po pływaniu. Y, jak może wpłynąć? Mamy szatnię, przede wszystkim komfort, nie? Przy, y, przy tak jakby nauce żeglarstwa.
Mogę tylko powiedzieć, że to było niespełnione marzenie nas, zawodników kiedyś, żeby mieć możliwość w takim obiekcie rozwijać swoje pasje i uprawiać żeglarstwo, dlatego że i baza wykładowa, i baza szkutnicza, i przede wszystkim ciepło i nie trzeba, tak jak kiedyś za młodych lat szkutnicy ganiali nas, młodych zawodników, po, po węgiel, po drewno, żeby dorzucać do pieca, żeby w ogóle było ciepło i żeby żywica wiązała. Tak teraz na guziki szkutnik będzie nastawiał temperaturę i będą mieli świetne warunki do pracy. Także cudownie, no cudownie.
O tej inwestycji rozmawialiśmy już w roku dwa tysiące czternastym, kiedy to w nowej perspektywie zaplanowaliśmy środki na ten klub, na modernizację Mazurskiego Klubu Żeglarskiego. No i później działania, przygotowanie projektu, pozyskanie dofinansowania. Całość tego projektu zamknęła się kwotą ponad siedmiu milionów złotych i warto podkreślić tutaj to, że dofinansowanie to jest w wysokości trzech milionów trzystu tysięcy, natomiast reszta środków pochodzi z naszego budżetu, czyli ogromny wysiłek gminy Mikołajki.
Ja uważam, że będzie zdecydowanie fajniej. Będziemy mieli więcej miejsca. E, budynek będzie też fajnie ocieplony, co zimą się szczególnie przydaje, kiedy są bojery. E, no i dużo miejsca, nowy sprzęt. To wszystko wpływa też na wyniki.
E, Z siłowni chętnie skorzystam i wydaje mi się, że sauna też będzie spoko.
Ponieważ mieszkam na Mazurach, to oczywiście pamiętam to miejsce jeszcze w starej szacie, a dzisiaj zupełnie nowoczesna odsłona, przepiękny naprawdę obiekt. Myślę, że to jest, będzie chluba nie tylko Mikołajek, ale całych Mazur i regionu Warmii i Mazur.
Cieszę się bardzo, że taki obiekt powstał właśnie tu w Mikołajkach, że obiekt, w którym mogą ćwiczyć, trenować dzieci. Nie będą siedziały w domu, ale właśnie ten piękny obiekt będzie przyciągał. I na razie i chylę czoła przed tymi, którzy dofinansowali i dofinansowali to przedsięwzięcie.
Cieszę z miejsca do planowania, siłowni, no tak niedokończonej. No i chyba jeszcze z sauny, no i szatni dla, osobno dla innych płci.
Jestem bardzo zadowolony, bardzo szczęśliwy, bardzo wzruszony i naprawdę moc podziękowań. Chciałbym jeszcze raz podkreślić i podziękować Radzie Miasta, samorządowi, panu burmistrzowi za niezłomność, za, za to, że to się wszystko udało dokończyć i bardzo serdecznie pani Annie Wróbel, która jest autorką merytorycznie wszystkiego, co się zadziało. Bardzo Wam dziękuję, bardzo wszystkim dziękuję, którzy nam pomogli i nas wspierają w tym, w tym, w tym naszym, w tym naszym dziele mikołajskim, mikołajskiej historii.